Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Jadziem. Pozdrawiam Was serdecznie. Chciałem zwrócić małą uwagę, że e, wzrosła dosyć znacznie liczba subskrybentów. Wiadomo, w dalszym ciągu nie jest, nie jest wielka, e, no ale nie o to chodzi. Najważniejsze, że, że podoba Wam się mniej więcej to, co nagrywamy, to, co robimy. No teraz niestety jest okres kwarantanny, także nie jeździmy na rowerach grupowo, e, ale ja z moją córeczką dzisiaj, z moją córeczką Zuzią, <laughs> wybieramy się na wycieczkę po jajka od farmera, ponieważ mamy taki zwyczaj, że kupujemy jajka od farmera, które są zdrowe. <laughs> Tak, jajka od farmera, tak? <laughs> Które są zdrowe, są troszeczkę droższe, ale mamy pewność, że są one z wolnego, kurki są z wolnego wybiegu. Także zapraszamy Was na małą e, przygodę dzisiaj razem z moją córeczką. Pozdrawiamy Was serdecznie. Słuchajcie, jeżeli możecie, zostańcie w domu. Im bardziej będziemy się stosowali do, do zaleceń naszych rządów, tym szybciej powinniśmy z tego wszystkiego wyjść. E, oczywiście, jeżeli u mnie w Anglii jest przepis taki, że mogę się poruszać z, z członkami mojej rodziny e, raz dziennie e, na przejażdżkę rowerową bądź też na spacer. E, także korzystam z tego, że jedziemy dzisiaj z Zuzią po jajka. Także stosujcie się do tego, co mówi rząd, a im szybciej e, będziemy się stosowali, tym szybciej z tego wyjdziemy. No i oczywiście bardzo Wam wszystkim dziękuję za subskrypcję, za to, że oglądacie e, nasz kanał. Pozdrawiamy Was z Jadziem. No i oczywiście zapraszamy Was na kolejne przygody, tak? A teraz zapraszamy na film, tak? Zuzia, zapraszamy na film? No to zapraszamy czy nie? <laughs> Normalnie się nie wstydzi kamery. Dobra, pozdrawiamy. Myślę, że wieje fest i może nie będzie słychać to, co mówię, ale jest kwarantanna i nawet autostrady są puste. Normalnie jest tutaj ogromny ruch, jest to autostrada M czterdzieści, a teraz można powiedzieć, że jest pusta. Morning.
No, siemaneczko. Siemaneczko, właśnie się znajdujemy w miejscu, w którym odbieramy jajeczka od farmera. Także zdrowe, kurki z wolnego wybiegu. Tutaj się wrzuca pieniążki. Cena za jajka nie jest nie wiadomo jaka. Tutaj nawet jest prezent dla kogoś, jak ktoś by chciał. Jest jajko nasze za darmo do wzięcia. Można je wrzucić do inkubatora. A my bierzemy duże jaja. Tutaj rowy oraz córeczka. Co, Zuzia? O, rower się przewrócił. Mamy jajeczka? No, są jajeczka, tak. <laughs> No, także jajka. Jajka już mamy. Cel, cel skończony i wybieramy się na dalszą przejażdżkę. Pozdrawiamy.